Wolność, równość, demokracja. Wolność, równość, demokracja. Równość, demokracja.
Mogę wypowiadać się tylko w tych kwestiach dotyczących w zasadzie mojej pracy. Chciałabym tylko powiedzieć parę uwag. Przede wszystkim to bardzo dobrze, że pan prezydent zawetował dwie ustawy, które trafiły do niego na biurko, czyli ustawę o Sądzie Najwyższym, a także ustawie, ustawę o Krajowej Radzie Sądownictwa. Dokładnie tak, jak mówi opozycja, jak większość prawników, dwie ustawy, które były sprzeczne z konstytucją, które całkowicie generalnie likwidowałyby u nas trójpodział władzy. Bardzo niedobrze, że nie zawetował ostatniej ustawy, ustawie o sądach powszechnych, która również no, ma bardzo wiele zastrzeżeń. Wszystkie te trzy ustawy, o czym już wielokrotnie pewnie mówiono w mediach i o czym Państwo wiecie, są sprzeczne z konstytucją, mówię, likwidują trójpodział władzy i generalnie cofają nas w naszej demokracji, na którą bardzo ciężko pracowaliśmy od, od tak wielu lat. Ja chciałam tylko powiedzieć, że te wszystkie zarzuty, które słyszę w mediach prorządowych dotyczące pracy sędziów, dotyczących wymiaru sprawiedliwości, moim zdaniem są całkowicie chybione. Nawet powiedziałabym, są haniebne. Jako osoba, która na co dzień ma do czynienia z wymiarem sprawiedliwości, no nie mogę się z nimi zgodzić. Takie są moje odczucia, tylko się chciałam z tym z Państwem podzielić.
Ja bym chciał zwrócić uwagę na pewną rzecz. Po pierwsze, brak weta dla ustawy o sądach powszechnych niestety powoduje dla nas zjawisko tak zwanego, tak zwanej procedury nuklearnej, która może zostać wprowadzona przez organy Unii Europejskiej. Oczywiście to tak naprawdę wiąże się z narzuceniem sankcji finansowych dla naszego państwa. Szczerze powiedziawszy, Kaczyński, pani premier Szydło i cała ta elita raczej tych skutków nie odczują. To my, społeczeństwo, odczujemy najbardziej te skutki, bo jak wspomniałem wcześniej, będą to sankcje finansowe. Chciałbym również odnieść się do tego, że proszę Państwa, pamiętam słowa, przytoczę Ziobrę, Cywińskiego, Macierewicza i przede wszystkim Błaszczaka. Oni powiedzieli, że my wszyscy, którzy posłuchaliśmy się opozycji i wyszliśmy na ulicę, uczestniczymy w destrukcji polskiej demokracji. Otóż w moim przekonaniu młodego człowieka e, ja wcale nie uczestniczę w destrukcji, tylko pokazuję, że tę demokrację należy respektować. Najwidoczniej ci panowie tego nie rozumieją. A z racji tego, że nam się udało, może nie w stu procentach, w większej części, bo mamy dwa weta dla dwóch ustaw, ci panowie mogą sobie swoje słowa schować głęboko w kieszeni. Nam się udało i jak będzie trzeba, to uda się po raz kolejny.
Chciałem powiedzieć coś jeszcze, ale chyba z tych nerwów zapomniałem. Gdybym sobie przypomniał, teraz jeszcze pozwolę sobie poprosić o mikrofon.
Jak patrzę tu na te piękne billboardy, ta nasza kochana Diora, gdzieśmy chodzili do tej radiobudy, gdzie wykształciliśmy się, gdzie pracowaliśmy. Teraz już kamień na kamieniu nie został z tego, ale nie o tym chciałem powiedzieć, chciałem tylko do tego nawiązać jako dzierżoniowianin, a teraz bielawianin. Proszę Państwa, mnie się wydaje, że wszystkie te nieszczęścia to po części zaczynają się w domu. Trzeba rozmawiać z dziećmi, z wnukami, trzeba im powiedzieć, co to jest państwo, że nikt nam tego państwa za darmo nie dał i musimy to obronić i musimy iść do wyborów, bo inaczej, proszę Państwa, to będzie tak, jak jest w tej chwili. Jak patrzę, to kto się głosował na tą przeciwną partię? Już nie chcę powiedzieć. No nikt albo się nie przyznaje, wstydzi się, ale jednak ktoś głosował, ktoś ich wybrał. I dlatego mówię, nasza jedyna jest szansa, żebyśmy za dwa lata podziękowali i powiedzieli dość. I oczywiście rozliczyli, bo tylko jeżeli ich rozliczymy i oni będą wiedzieli, że zostaną rozliczeni, to będą się może bali i te bezprawie się skończy. Dziękuję.
Wiecie, zebrali się tutaj na rynku zwolennicy dobrej zmiany i nie będę oczywiście komentowała tego, co mówi, mówili, bo miejsce na ścieranie się poglądów jest przy stole, a nie na ulicy, ale jednak do dwóch spraw chciałam się odnieść. Pierwsza, bardzo mnie osobiście zabolało, jak jedna z pań, która tutaj przemawiała we wtorek, powiedziała, że jesteśmy, zasugerowała może, nie powiedziała tak wprost, że jesteśmy przez kogokolwiek finansowani. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, ja, Stasia i wszystkie te osoby, które dzisiaj, dzisiejszą, dzisiejsze wydarzenie przygotowywały, nie dostaliśmy ani grosza od nikogo. Robimy to wszystko za własne pieniądze, kosztem własnego czasu wolnego. Jestem nauczycielem, więc wszyscy wiedzą, że mam wakacje i nie robię tego w pracy. I naprawdę bardzo boli mnie, gdy ktoś tak łatwo rzuca oskarżenia. To pierwsza rzecz. Druga, o której chciałam powiedzieć, to bardzo niepokoi mnie retoryka, znaczy zaniepokoiła mnie retoryka wypowiedzi tych ludzi, dlatego że oni wyraźnie y, dzielą nas na y, my, mówię teraz o, z ich perspektywy, na my, czyli ci prawi i sprawiedliwi oraz ta cała reszta, prawie że hołota, gdzieś y, już nie chcę inwektyw żadnych używać. I to mnie bardzo boli, bo przecież my tak naprawdę jesteśmy wszyscy obywatelami jednego kraju i musimy razem ze sobą starać się rozmawiać, nawet jak mamy różne poglądy, nie możemy dać się podzielić, bo do czego to doprowadzi? Już tu pani pięknie mówiła o tym, że w ten sposób rozgrywają nas, właśnie dzieląc. Musimy być razem, żeby razem dać sobie radę i razem tworzyć to nasze państwo.
Myślę, że to nie koniec naszej walki, ale początek już zrobiliśmy. Zaczęliśmy się organizować, bez struktur, bez pieniędzy. Poczuliśmy tę siłę, o której tak pięknie śpiewał y, Młynarski. A kiedy każdy z nas uwierzy, jak wielka siła za nim stoi, nagle pewnego dnia dostrzeże, że mniej się boi, mniej się boi. Powiem więcej, ta siła nie tylko stoi za nami, ona jest w nas. To nasze poczucie wolności i solidarności. Popatrzcie, każdy z nas coś może dać. Dzięki uprzejmości znajomych mamy nagłośnienie, szczekaczki, tę olbrzymią flagę, która tutaj, która tutaj jest zawieszona. Kilka ulotek każdy może wydrukować i każdy może rozmawiać z innymi. Możemy wspomagać finansowo różnego rodzaju organizacje. I to jest ta siła społeczeństwa obywatelskiego. A skoro już raz ją poczuliśmy, nie damy sobie jej odebrać. Następnym razem, gdy wystąpimy w obronie naszych praw, będzie nas jeszcze więcej. Musimy pokazać rządzącym, niezależnie z jakiej partii są, że muszą słuchać nas, narodu. Przecież są w Sejmie, Senacie czy rządzie za nasze pieniądze. Obywatelskie protesty mają sens, zwłaszcza te z małych miejscowości. To pokazał czarny protest i protesty z zeszłego tygodnia. Pamiętajmy to, co mówił Jan Paweł drugi. Wolność jest tylko wówczas, gdy naród tworzy jedność, a lud w nim żyjący czuje się włodarzem, nie zaś niewolnikiem garstki opętanych. Dlatego nie, nie składamy broni. Na pewno się spotkamy. Proszę śledzić na Facebooku. A teraz zapraszam Państwa pod pomnik Losów Ojczyzny. Oczywiście proszę iść chodnikiem, gdyż nie możemy zajmować pasa drogi.
Obronimy demokrację! Wykrzyczymy nasze racje! Obronimy demokrację!
My dziś wszyscy tu stoimy, państwo prawa obronimy. My dziś wszyscy tu stoimy, państwo prawa obronimy. My dziś wszyscy tu stoimy,
Państwo prawa obronimy.
My dziś wszyscy tu stoimy, państwo prawa obronimy. My dziś wszyscy tu stoimy, państwo prawa obronimy.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.